Dla duszy pragnącej dojść do doskonałości nie ma lepszego przedmiotu do rozmyślania nad mękę Chrystusa. Jeśli pilnie się przypatrujesz męce Zbawiciela i starasz się wniknąć jak najgłębiej w otwarty bok Jego, rychło trafisz do serca Jego. Ktokolwiek pragnie znaleźć łaskę, czy w smutku, czy w weselu, niechaj z krzyża mego oczu nie spuszcza. Kto szczerze oddaje się rozważaniu męki mojej i śmierci, ten jest prawdziwie dzieckiem moim. Inni są tylko z imienia. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje Rozmyślania nad męką Pana Jezusa. Treści zaczerpnęliśmy z dzieła ojca Klemensa o miłości ukrzyżowanego Zbawiciela.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielbię, o Panie, Twój nieskończony majestat i pokornie proszę Cię o łaskę, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, uświęciło moją duszę oraz wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Panno Święta, Aniele Stróżu, moi święci patronowie, módlcie się i wstawiajcie się za mną. Amen.
Pan Jezus umywa nogi uczniom swoim. Było to dzieło miłości najwyższej. Pan Jezus, wstawszy od wieczerzy, złożył szaty swoje, a wziąwszy prześcieradło, przepasał się. Potem nalał wody w miednicę i począł umywać nogi uczniów, zaczynając od Piotra. Piotr wzbraniał się, nie chcąc dopuścić takiego przed nim upokorzenia się boskiego mistrza swego.
Kiedy jednak usłyszał z ust Jezusa te poważne słowa: jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał części ze mną. Ustąpił i zawołał: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Na to mu odrzekł Zbawiciel: Kto umyty jest, ten potrzebuje tylko nogi umyć, bo wszystek czysty jest. I wy jesteście czyści, ale nie wszyscy. Ta ostatnia uwaga tyczyła się Judasza. Gdy zatem umył nogi, mówi dalej Ewangelia, Pan Jezus tłumaczy uczniom znaczenie tej czynności. Wiecie, com wam uczynił? Jeśli ja, Pan i Nauczyciel, umyłem nogi wasze, i wy powinniście jeden drugiego nogi umywać. Albowiem dałem wam przykład, abyście jakom ja wam uczynił, tak i wy czynili. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie jest sługa większy od Pana swego, ani posłaniec nie jest większy od onego, który go posyła. Takie to wspaniałe dzieło miłości spełnił tu cichy i pokornego serca Zbawiciel nad uczniami swymi. Była to najprzód posługa czysto zewnętrzna, ale w jej głębszym znaczeniu ukrywała się łaska najprzedniejsza i błogosławieństwo niebieskie. Jezus klęczący u nóg apostołów swoich i umywający im nogi. Jakiż to widok rzewny i głęboko wzruszający. Zatrzymaj się tu, duszo moja, i zważ, kto jest ten, który taką czynność spełnia. Jest to Słowo, które stało się ciałem. Jest to Syn najmilszy Ojca Przedwiecznego, który w nieogarnionej świętości bóstwa i człowieczeństwa swego jest rozkoszą aniołów i jedyną nadzieją człowieka upadłego. Dlatego właśnie ta czynność Jego jest tak święta i wzniosła. O Jezu najsłodszy, dopuść mi klęknąć u stóp Twoich, a kiedym nie wart ucałować rąk Twoich najświętszych, które nogi apostołów umywały, niech przynajmniej z Magdaleną łzami skruchy i miłości stopy Twe święte obmyję.
Zważ jeszcze, jaką to czynność spełnia Zbawiciel. Spełnia posługę właściwą najniższym tylko najemnikom i niewolnikom. Według obyczaju wschodniego każdy zaproszony na gody brał naprzód kąpiel, a potem w domu gospodarza jeszcze obmywano mu nogi, aby od pyłu ulicznego nie zanieczyściły się kobierce i poduszki, na których goście przy stole spoczywali. Taką to niewolniczą posługę spełnia Jezus Najłaskawszy, bo miłość Jego boska uczyniła Go jakoby niewolnikiem człowieka. A teraz powiedz, jak to być może, byś ty się wzdragał świadczyć pomoc i usługę bliźniemu, mając przed oczyma taki przykład Boga i Zbawiciela Twego? Czy może jeszcze jakaś praca być za niską, kiedy Syn Boży nie poczytywał za rzecz niegodną siebie posługi właściwej niewolnikom? Czy raczej wszelka praca nie jest czcigodną i świętą, jeśli tylko za przykładem Zbawiciela płynie z miłości Boga i bliźniego? Tak jest bez wątpienia. Dlatego też święci pańscy do wszelkich tego rodzaju posług wielką uwagę przywiązywali. Taki święty Ignacy, święty Franciszek Ksawery, święty Karol Boromeusz, święty Alfons Maria Liguori, święty Wincenty z Pauli i tylu innych za szczęście sobie poczytywali przebywanie po szpitalach i oddawanie chorym wszelkich posług, choćby najniższych. Radowali się, że mogli w ten sposób naśladować przykład tego, który stał się nam wzorem we wszystkim. A cóż powiedzieć o tylu różnych zakonach zdobiących Kościół Święty, które za najbardziej pożądany cel sobie zakładają niesienie ratunku chorym, ubogim i opuszczonym w duchu miłości i poświęcenia siebie. Lecz za to pożal się Boże, iluż jest noszących imię chrześcijańskie, którzy przez pychę, lenistwo, przez miękkość samolubną wzdrygają się na samą myśl zrobienia takiej ofiary z siebie. Własnym nawet rodzicom lub bliskim w sędziwym wieku lub w chorobie, niejeden taki odmawia potrzebnej im opieki i pomocy. Tym bardziej nieczułe i obojętne mają serce na potrzeby dalszych i obcych, choć właśnie tu najlepszą mieliby sposobność zebrania sobie licznych zasług na żywot wieczny.
W tej zewnętrznej posłudze umycia nóg darował Pan Jezus uczniom swoim także duchowną łaskę. Przez to obmycie, powiada święty Ambroży, wzmocnił ich Pan Jezus łaską swoją do walki przeciw pożądliwości i złym skłonnościom, by się im mężnie przeciwstawiali. Podobnie mówią święty Augustyn i Bernard. Umywając nogi apostołów, powiada święty Augustyn, Chrystus Pan obmył dusze ich z tych ziemskich skłonności, uchybień i zmaz, które tak łatwo przylegają do duszy, jak pył uliczny do nóg człowieka. Umycie nóg, powiada święty Bernard, oznaczało skruchę i ducha pokuty, z jakim człowiek przystępować powinien do przyjęcia Boga swego w Komunii Świętej. Tak to miłość boskiego Zbawiciela ma we wszystkim na celu zbawienie i uświęcenie duszy nieśmiertelnej. I ty, duszo moja, staraj się w takim znaczeniu duchowym obmywać nogi bliźnim swoim, dopomagając im do oczyszczenia serca i do zbawienia duszy. Sposobności ku temu, jeśli tylko zechcesz, nigdy ci nie zabraknie. Czy to nauką i upomnieniem, czy modlitwą i przykładem, możesz wywierać zbawienny wpływ na tych, którzy cię otaczają, na starszych i młodszych. Możesz od złego ich powściągać, a do dobrego pobudzać.
Westchnienie serca. O Boże i Zbawicielu mój, niewypowiedzianą ku ludziom pałający miłością, racz w moim sercu zapalić ogień tej świętej miłości. Daj, bym z każdym dniem więcej Ciebie, Pana nieskończonej miłości godnego, miłował. Gdzież miałbym szukać tej cnoty droższej nad wszystkie inne, jeśli nie u Ciebie, który jesteś źródłem wszelkiego życia, łaski i miłosierdzia? I jakże, szukając jej u Ciebie, mógłbym jej nie znaleźć?
Gdybym Cię prosił o inne dary, o których nie miałbym pewności, czy mogą się przyczynić do chwały Twojej i do mojego zbawienia, wtedy nie mógłbym na pewno liczyć, że prośbę moją wysłuchasz. Lecz gdy Cię proszę o boską miłość Twoją, wiem niezawodnie, że proszę Cię o rzecz boskiemu sercu Twemu najprzyjemniejszą, a więc przez najsłodsze imię Twoje, o dobry Jezu, użycz mi tego daru miłości Twojej, a wraz z nim daru doskonałej miłości bliźniego, abym przez nią stał się do Ciebie, boski wzorze mój, podobny. O Maryjo, Matko Zbawiciela mego i moja, przyczyń się za mną i możną przyczyną Twoją wspomóż nieudolne prośby moje.
Mój najsłodszy Panie Jezu Chryste, proszę Cię, aby Twoja najświętsza męka stała się dla mnie siłą, która mnie umocni, ustrzeże i obroni. Twoje najświętsze rany niech staną się dla mnie pokarmem, który mnie pokrzepi, ogrzeje i rozraduje. Przelanie Twojej krwi niech mnie oczyści ze wszystkich grzechów. Twój krzyż niech będzie moją chwałą. Twoja śmierć niech mi przyniesie życie wieczne. Niech moje serce znajdzie w Twej męce swoją pociechę, radość, miłość i życie. Amen.
Wysłuchane rozmyślania pochodzą z dzieła O miłości ukrzyżowanego Zbawiciela autorstwa ojca Klemensa. Książkę, audiobook oraz pozostałe dzieła duchowości chrześcijańskiej nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.